Jeszcze kilka dni temu Igrzyska Olimpijskie trwały w najlepsze. Każdego dnia sportowcy dawali z siebie maksimum, walcząc o medale dla swoich rodaków, no i oczywiście samych siebie. Ale podczas tak dużej imprezy nie mogło zabraknąć skandali oraz scen dosłownie wyjętych z amerykańskiego filmu o walce do samego końca i marzeniach, które stają się faktem. Zapraszam do oglądania! Michael Phelps, czyli najbardziej utytułowany olimpijczyk w historii, podczas prawdopodobnie swych ostatnich igrzysk zdobył między innymi jeden srebrny medal, płynąc na 100 metrów stylem motylkowym. Nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że walkę o najwyższy stopień podium przegrał, uwaga, ze swoim fanem. Joseph Schooling, czyli dziś już 21-letni złoty medalista olimpijski, jeszcze 8 lat temu podczas pobytu Phelpsa w Singapurze prosił o zrobienie sobie wspólnego zdjęcia. A dziś uczeń przegonił mistrza. Czy może być coś piękniejszego dla młodego, świetnie zapowiadającego się sportowca? Ale chyba jednak najbardziej chwyta mnie za serce historia aktualnego złotego medalisty w strzelaniu pistoletem pneumatycznym z odległości 10 metrów. Zdobył on również srebrny krążek w innej konkurencji, a jest to Huan San Vin. Wietnamczyk ze względu na brak pieniędzy do Igrzysk Olimpijskich przygotowywał się bez naboi. Jak podkreśla w wywiadach jego trener, wielu moich zawodników od lat nie słyszało dźwięku prawdziwego wystrzału. Z powodu braku amunicji moi podopieczni mogli jedynie podnieść broń, wycelować i usłyszeć lekki klik po naciśnięciu spustu. Dopiero na kilka dni przed wylotem do Rio przyszły mistrz dostawał dziennie po 100 magazynków z nabojami. To jest tak, jakby pływak do igrzysk przygotowywał się bez wody, piłkarze bez piłek, a następnie odnieśliby wielkie sukcesy. Coś nieprawdopodobnego. Niestety na igrzyskach w Rio zdarzają się również skandale, które w sportowym świecie nie powinny mieć miejsca. Iza Tartykow zdobył brązowy medal w podnoszeniu ciężarów i momentalnie go stracił. W jego organizmie wykryto strychninę, czyli krótko mówiąc środek dopingujący. Wiązało się to z automatyczną dyskwalifikacją oraz odebraniem wywalczonego w nieuczciwy sposób krążka. Co ciekawe, Kirgistańczyk jest pierwszym medalistą w Rio, który został złapany na dopingu i naprawdę mam nadzieję, że zarazem i ostatnim, gdyż takich obrazków chcemy oglądać jak najmniej.